Umiłowany synu, znasz ten moment, kiedy byłeś bardzo smutny. Przypomnij sobie ten czas, kiedy wydawało się, że niebo nie ma koloru, wszystko było szare, a smutek zawładnął twoim życiem. Przypomnij sobie ten dzień, kiedy twoje oczekiwania nie zostały spełnione. Płakałaś i czułaś się jak najbardziej nieudana osoba na świecie. Pamiętajcie czasy, kiedy mnie szukaliście, płakaliście, błagaliście i wydawało się, że mnie, Boga, nie ma. Cóż, mój synu, wiedz, że przez te wszystkie dni też byłem z tobą, w tych wszystkich chwilach byłem przy tobie. Ucieszyłem się i płakałem razem z wami. Zawsze miałem plan na twoje życie, plan pokoju, nadziei i szczęścia. Zawsze chciałem zobaczyć, jak się uśmiechasz, jak rośniesz, jak wygrywasz i wiesz dlaczego jesteś moim ukochanym synem. Jesteś moim arcydziełem, jesteś moim najpiękniejszym dziełem, jesteś moim najbardziej pokornym sługą, jesteś moim najszczerszym czcicielem, jesteś moim wybrańcem. A ja jestem Twoim Ojcem, Twoim Bogiem, Twoim Panem, Twój Zbawiciel, Twój Przyjaciel, Twój Doradca, Twój Obrońca, jestem dla Ciebie wszystkim. I chcę, żebyś wiedział, że jestem z Tobą w każdej chwili Twojego życia. W dobrych i złych chwilach, w radościach i smutkach, w zwycięstwach i porażkach, w błogosławieństwach i w próbach. W pewnikach i wątpliwościach. Wiedz, że miłość, którą do Ciebie czuję, jest nieskończona, a moje współczucie jest wieczne. Umiłowany synu, w tych trudnych czasach rośniesz i stajesz się silniejszy. Uwierz w siebie i w swoją zdolność pokonywania wyzwań. Żadne wyzwanie w twoim życiu nie jest tak duże, aby nie dało się go pokonać z moją pomocą.
Jestem tutaj, zawsze gotowy zaoferować wam pocieszenie, nadzieję i siłę. Nigdy nie jesteś sam, moje dziecko. Bo ja, Twój Bóg Ojciec, jestem przy Tobie. Kocham Cię bezwarunkowo. Drogi synu, okaż swoją miłość do Boga, zostawiając komentarz. Subskrybuj kanał, udostępnij ten film wszystkim, którzy potrzebują usłyszeć słowo Bóg. Amen.